Spójrz na ten zbiór, to jasna rzecz, że więcej chyba już nie da się mieć. Można zazdrościć mi, że wszystko mam, czego chcę. Czy widzisz ten cudowny blask? Tych skarbów dotąd nie widział nikt z was. Do szczęścia mało mi brak. Wiem, że uważasz tak. Mam przydasiów pokłady niemałe. I co to się w kolekcji są mej. Chcesz, to mogę ci dać, są wspaniałe. Ale cóż, kiedy ja więcej chcę. Chciałbym być tam, gdzie ludzie są, zobaczyć ich najprawdziwszy taniec, jak płyną lekko tak, przy pomocy <clears throat> nóg. Płetwy na ziemi nie sprawdzą się, bo stopy mieć trzeba, by stanąć na nich i po ulicach móc, jak on wodą, iść. Chcę mieszkać tam, kiedy jest dzień lub w słońcu bronić dzień cały, wśród ludzi żyć, w ich świecie być. Naprawdę chcę. Marzę, by stąd uciec na ląd nazwany ziemią. Śni mnie o tym, że przytuli mnie nadmorski piach. Na ziemi tej dzieciom jest lżej, ojcowie córki rozumieją, bez zmuszania do pływania mija tam czas. Chcę poznać już, co z nich każdy wie. Chcę na pytania me odpowiedzi, co to ogień i czemu on rozprasza cień. Gdy przyjdzie czas, chciałabym raz wreszcie zobaczyć świat wspaniały. W tym świecie żyć, wolno już być, naprawdę chcę.